Dzień dobry, nazywam się Mirosław Łukasiewicz z Centrum Przedsiębiorczości i Transferu Technologii S G H i zapraszam Państwa na dzisiejsze spotkanie Klubu Przedsiębiorców. E, Dzisiejszym naszym gościem jest e, Michał Piosik, absolwent S G H z dwa tysiące trzynastego roku.
Tak jest.
E, Michał jest C E O, również szefem e, przedsiębiorstwa z branży gastro. Przedsiębiorstwo nazywa się Polish Your Cooking. Polish Your Cooking to jest bardzo ciekawy projekt, który od warsztatów prowadzonych w domu rozwinął się do poziomu dwóch studiów kulinarnych, dwudziestopięciokrotnego wzrostu przychodów w cztery lata oraz innowacyjnych modelów warsztatowych. Bardzo mi miło powi-, powitać Cię, Michale, w murach Wielkiej Różowej. I pierwsze pytanie, jakie jest Twoje najlepsze wspomnienie z studiów, podczas studiów S G H?
Dzięki za zaproszenie i bardzo miło jest tu być znowu na tej auli, od której chyba zaczynała się moja przygoda, bo pamiętam, że tutaj inaugurowaliśmy nasz pierwszy rok akademicki. Nie wiem, chyba najprzyjemniejsze <laughs> wspomnienie, jest ich mnóstwo, no to to, o czym rozmawialiśmy, czyli, czyli moje, mój pobyt w Sabinkach, czyli, czyli mieszkanie w akademiku. Wiem, że nie mogę zbyt wiele tutaj uchylić rąbka tajemnicy, ale całe to doświadczenie było jak taki, jak taki Erasmus, to znaczy Erasmus w Warszawie, czyli wszyscy mieszkali razem, powiedzmy, w takim bardzo fajnym środowisku, nawzajem sobie pomagali. Oczywiście imprezowaliśmy razem, ale też uczyliśmy się razem i, i mam wrażenie, że to była taka, taka jedna wielka rodzina wtedy i, i, i przyjaciół z mojego pokoju czy, czy z naprzeciwko korytarza, rozmawiam z nimi codziennie do dzisiaj, także wydaje mi się, że Sabinki jako całość były, były chyba tym najprzyjemniejszym wspomnieniem.
Wspomniałeś też, że dużo działałeś, udzielałeś się poza akademicko, działałeś w organizacjach studenckich, w których i może najciekawszy projekt, który zrealizowałeś w tych organizacjach?
Głównie Z S P. I, i Z S P znowu, to jest, to jest, to jest moja S G H-owa rodzina i tam, Boże, mój wspólnik z FoodTechu do dzisiaj jeździ, aż wstyd powiedzieć, na zerówki Z, Z, Z S P, ale właśnie on jest taką dobrą duszą tej organizacji i, i ma swój zespół, który tam gra, więc, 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 więc on nadal jest bardzo aktywnie zaangażowany w życie tej organizacji. Najfajniejszy projekt w Z S P, wydaje mi się, że był to Ekostudent, no bo wtedy zaczęła się nasza przygoda z ekologią w takim wydźwięku. Oczywiście gdzieś tam zawsze zależało nam na tym, żeby, żeby o to środowisko dbać. Niemniej wtedy zaczynaliśmy troszeczkę łączyć ekologię z biznesem, no i teraz właściwie to jest to, co z Piotrkiem Grabowskim, moim wspólnikiem właśnie z FoodTechu, to, to, co, to, co robimy w życiu głównie, oprócz Polish Your Cooking, to właśnie FoodTech To jest to, co bezpośrednio jakby jest, jest, jest pokłosiem tego, tego ekostudenta, czyli, czyli znowu projektu, który łączy trochę biznes i ekologię.
Okay, no, wciąż, wciąż funkcjonuje ten, ten projekt. Wciąż, jakby wciąż zanim, zanim pandemia się zaczęła, to wciąż był aktualny, też stanowisko, cała aula spadochronowa była zajmowana, więc no, zacząłeś coś, co dalej rośnie w S G H i bardzo, bardzo fajnie to.
To znaczy, żeby nie było, to, to nie jest mój projekt, w sensie nie ja go zacząłem, ale byłem, y, miałem okazję w nim, w nim uczestniczyć i, i w kilku edycjach go organizować.
No, ale okej. No to ciekawie się składa, bo kolejne pytanie chciałbym ci zadać. Zanim założyłeś Polish Your Cooking, o którym za chwilę jeszcze porozmawiamy, um, miałeś krótki epizod w korporacjach.
Tak.
Pracowałeś w B C G i w Citi.
W Citibanku, tak.
W Citibanku, tak.
Nie był to taki krótki epizod, bo y, <laughs> czas w Citibanku dłużył się niemiłosiernie, a z kolei czas w B C G minął jak z, z bicza strzelił, więc... Y, o.
Okej, a czym się zajmowałeś w B C G? Na przykład może tak, najpierw B C G, bo pamiętam, że najpierw było B C G, a potem Citibank.
To było tak, najpierw było Citibank, tam pracowałem w A M L-u, czyli to było e, część bankowości, która zajmuje się takimi dochodzeniami, e, podczas których e, szukasz e, możliwych miejsc e, prania brudnych pieniędzy.
Mhm. Okej.
I to była bardzo ciekawa praca, bo polegała tak naprawdę na próbie wyjaśnienia tego, czy dana transakcja ma jakiś logiczny sens. I jeśli nie ma, to wtedy się jakby mm, zgłasza ją gdzieś dalej. Kiedyś udało mi się wykryć, e, że organizacja, która zbiera pieniądze na plecaki dla dzieci, tak naprawdę finansuje ter- organizację terrorystyczną, jakąś zbrojną. Więc to było, to była bardzo fajna praca. Później właśnie miałem krótki epizod w B C G, w którym, no Jezus, czego ja tam nie robiłem? No, od sprawdzania Exceli przez y, y, jakieś projekty restrukturyzacyjne z, z branży energetycznej. Nie wiem, czy do końca mogę o tym mówić. Niemniej to była znowu bardzo, bardzo ciekawa praca, y, która była strasznie wycieńczająca i, i znowu ta przygoda była bardzo krótka, bo, bo kilkumiesięczna. Y, niestety mój, mój młody organizm nie wytrzymał tego natężenia pracą i po którejś nocce powiedziałem, że basta i robię sobie przerwę. Y, I później znowu było, znowu było Citi, y, tym razem dział y, zajmujący się y, rozliczaniem funduszy inwestycyjnych i tam pracowałem przy rozliczaniu funduszy inwestycyjnych. <laughs> I to akurat była e, najmniej ciekawa z tych prac, które miałem do tej pory, ale też bardzo dużo mnie nauczyła i, i wydaje mi się, że to jest też ważna lekcja dla kogokolwiek, kto to ogląda, że, że wszystkie doświadczenia z czegoś uczą i ze wszystkiego można wyciągnąć coś pozytywnego. Mnie nauczyło akurat tyle, że stuprocentowo się przekonałem o, o tym, że nie chcę już pracować w korporacji i chcę zrobić coś swojego, chcę spróbować um, własnych sił w biznesie.
Właśnie. I rok dwa tysiące trzynasty yy, założyłeś Polish Your Cooking. Yy, tak. Rozumiem, że to jest pomysł trochę z pasji wynikający.
Tak.
I jakbyś nam opowiedział o początkach?
Ja jako, ja pochodzę z takiej wieloletniej, tfu, wielo, wielodzietnej rodziny mm, i moja mama zostawała z nami w domu i ja z nią gotowałem posiłki, co, co było żenujące jako e, wśród kolegów, jak, jak byłem młodszy, ym, czy wydawać się takim mogło. Na, na przestrzeni ostatnich kilku lat jest dość chwalebne, że, że, że mężczyźni gotują. Niemniej jakby to gotowanie zawsze gdzieś tam we mnie drzemało i, i zawsze bardzo to lubiłem. No i jak, odchodzi, jak mierzyłem się z tym odchodzeniem z tej korporacji, no to przeczytałem wiele książek o przedsiębiorczości i każda z nich mówiła, że żeby osiągnąć sukces, a przynajmniej żeby zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu, no to trzeba robić coś, co się kocha. No i ja kochałem gotowanie. I nie miałem konkretnego pomysłu. Wiedziałem znowu, że to wszystko musi być oparte na liczbach i na Excelu i, i trzeba sobie dobrze przekalkulować to, w co się wchodzi, żeby nie za dużo spalić pieniędzy na początku e, i tak dalej, i tak dalej. To musi być coś innowacyjnego. E, I wiedziałem, że to nie może być gastronomia, bo wszystkie e, statystyki mówią o tym, że gastronomia jest tragicznym biznesem, nie powinno się w nią wchodzić, co oczywiście zdarzyło mi się potem zrobić, bo otworzyłem niejedną restaurację później i każda skończyła się plajtą. E, niemniej y, wtedy wiedziałem, że to nie może być gastronomia. I rok, w którym skończyłem szkołę oraz rzuciłem pracę, to jest rok, w którym się ożeniłem i pojechałem na podróż poślubną z moją żoną. I pojechaliśmy do Maroka i tam poszliśmy na taki warsztat gotowania, na którym pan przepięknie opowiadał o marokańskiej kuchni. No i ja byłem zachwycony i, i stwierdziłem, że to jest to. Wracam do Warszawy, wróciłem, rzuciłem robotę od razu jak pierwszego dnia jak wróciłem i założyłem szkołę gotowania.
Okej, no to <laughs> założyłeś szkołę gotowania, rok dwa tysiące trzynasty, dalej jesteśmy. A teraz powiedz proszę, no bo szkół gotowania jest wiele, tak? Mhm. A powiedz mi proszę, jak z jednoosobowej firmy, gdzie zaczynałeś sam, tak? Zaczynałeś też warsztaty w domu prowadzić, o ile ja się orientuję. Jak z tej firmy ta maleńka firemka jednoosobowo przerosła przedsiębiorstwo, które szkoli rocznie dziesięć tysięcy osób?
Znowu, z pomocą przyszła mi jakaś tam startupowa literatura, no bo z jednej strony to, to jest taki trochę ym, tradycyjny biznes, czyli gotowanie, a z drugiej strony ym, starałem się zawsze ym, stosować takie metodologie startupowe, yy, czyli z, przykładowo Lean Startup, zaczynasz mało, własnymi środkami, ym, testujesz, czy coś działa, jeśli nie działa, zmieniasz podejście i tak dalej. Więc jednym z tych podejść startupowych jest to, żeby zawsze na pierwszym miejscu jest klient yy, i, i, i zawsze yy, słuchać tego, tego, czego on potrzebuje i jeśli jest negatywny feedback, to, to, to zmieniać to. I, i jeśli jest pozytywny feedback, to wzmacniać to, co jest, to, co jest pozytywne, więc jakby zawsze na pierwszym miejscu był klient. Przykładowo, coś, czego ludzie, nie wiem, na przykład mój tata, który też ma jakiś tam swój biznes, czy, czy, czy mój dziadek, nie potrafią zrozumieć, to to, że jeżeli klient yy, Nie podoba mu się usługa, no zwracamy mu całkowicie pieniądze. Niezależnie czy był na niej, czy nie wiem, zjadł, wypił i tak dalej. Zwracamy y, pieniądze, ym, bo to, to nie jest usługa, której on oczekiwał. I taka, ta, tak, taka dbałość o klienta od samego początku nam przyświecała, co pomogło nam się wybić bardzo szybko na pierwszą atrakcję w Warszawie na TripAdvisorze. No i ci klienci nas zalali potem. Tak jakby za, zawsze bardzo mocno przykładaliśmy się do tego, żeby, żeby ten klient był super zadowolony. Także, także to jest raz. Dwa, wydaje mi się, że trafiałem na super ludzi, którzy ze mną pracowali i to zarówno byli ludzie tutaj z, ze S G H U, którzy byli moimi pracownikami, niektórzy nadal są. To byli ludzie, którzy po prostu mi pomagali, bo, bo nie wiem, potrzebowałem jakiejś rady czy pomocy i, i znowu tutaj, tutaj ten network S G H-owy jest bardzo fajny w, i ludzie też są bardzo pomocni, zwłaszcza tych, których się poznało gdzieś tam w, w organizacjach studenckich. Dzięki czemu to yy, no znowu, to bar, bardzo szybko urosło. Yy, na początku właśnie robiliśmy tylko warsztaty dla turystów, później weszliśmy w warsztaty team buildingowe. Yy, Wydaje mi się, że bardzo fa- fajną rzeczą pod kątem znowu podejścia do klienta jest y, robienie sobie czegoś takiego jak customer development, znowu jakaś tam kolejna metodologia startupowa, która pozwala budować nowe produkty w oparciu o to, czego chcą klienci. Czyli robi się taką analizę mm, wśród y, potencjalnych klientów, czego oni potrzebują tak naprawdę. I po roku bardzo fajnych warsztatów kulinarnych wśród turystów wyszło mi, dobra, tu jest sufit, więcej nie zrobię, potrzebuję kolejnego produktu. I wtedy y, okazało się, że bardzo fajnym produktem właśnie dla, dla, dla alum, alumnów S G H, między innymi, którzy pracują w korporacjach, może być team building kulinarny. I tak, tak trochę naokoło mówiąc i od, od ogółu do szczegółu, sukcesem Polish Your Cooking na początku było to, że wzięliśmy szkołę gotowania, których było sporo i zrobiliśmy bardzo specyficzny produkt o bardzo wysokiej jakości, czyli produkt dla turystów, bardzo wysokojakościowy. Później wzięliśmy, zbudowaliśmy scenariusz team buildingowy, jako, jako pierwsi w Polsce właściwie bardzo mocno skupiając się na budowaniu relacji w zespole przez gotowanie. No i to był już, wtedy biznes eksplodował, tak? Jakby wtedy um, naprawdę robiliśmy gigantyczne wzrosty przez kolejnych kilka lat. Um, no, no bo znowu, bardzo mocno dbaliśmy o klienta i, i mieliśmy coraz nowe, lepsze produkty. Potem zaczęliśmy dokładać dużo kuchni. Ja bardzo lubię podróżować. Yy, I, i zawsze przywożę skądś jakąś ciekawą kuchnię. Mam, mam super ciekawych znajomych tutaj w Polsce, którzy, którzy właśnie przyjechali z zagranicy i, i, i czy to są kucharzami, czy, czy, czy po prostu e, mają jakąś ciekawą historię, oni u nas prowadzą warsztaty, więc nie wiem, wydaje mi się, że zawsze poszukiwanie czegoś nowego, ciekawego i znowu ta dbałość o klienta e, sprawiają, że, że, że mamy nowe, ciekawe produkty, po które nasi klienci wracają.
Okej. Słuchaj, przeglądając waszą stronę, zaciekawiły mnie te nazwy warsztatów, które macie tam wpisane. Między innymi Święta Trójca Mięsożerców lub Good Morning Vietnam. Skąd te pomysły?
No to, <laughs> o czym przed chwilą rozmawialiśmy. Wydaje mi się, że trzeba być, zawsze mieć świeży, mm, świeży, świeże spojrzenie na coś. To znaczy, mm, no jakbym to nazwał mięcho, to, to by się nie sprzedało. No, a jakby coś, coś, co przyciąga wzrok i pokazuje, że jest to ciekawe i niesie ze sobą jakąś wartość przede wszystkim, bo to, co chcemy pokazać, to to, że te warsztaty są nie tylko uklepiemy kotleta i już, zawsze tam jest jakiś aspekt kulturowy. Czyli jeśli robimy warsztaty z Wietnamu, to prowadzi go Pyza, yy, czyli taka dziewczyna, która akurat jest Polką, ale wychowała się w, yy, w środowisku wietnamskim tutaj w Polsce i bardzo dużo jeździ do Wietnamu, organizuje tam wycieczki, zna tą kulturę od podszewki i ona przekazuje ten, to, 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 tą kulturę tego Wietnamu, tak? Więc, więc no, staramy się, żeby nazwa to oddawała. <laughs>
Oddaję przynajmniej tak ze strony internetowej. A, a gdzie jesteście teraz? Co teraz robicie i najważniejsze, jak, jak na was wpłynęła pandemia?
No, pandemia zgasiła nasz biznes całkowicie, bo z dnia na dzień te team buildingi, o których rozmawialiśmy, czyli ten biznes korporacyjny stopniał do zera, ludzie mieli zakaz wydawania budżetów na integrację, no i musieliśmy wymyślić coś nowego. To było osiemdziesiąt procent naszego biznesu i, i musieliśmy, i, i, i ten pozostały też jakby wyparował, czyli, czyli te właśnie warsztaty otwarte, no bo ludzie też nie chcieli do nas przychodzić do, do studia. No i jako pierwsi w Polsce wymyśliliśmy, znaczy, <laughs> pewnie ktoś wcześniej miał ten pomysł, to jest, to jest oczywista sprawa, ale my wymyśliliśmy, że możemy dowozić te składniki do ludzi idealnie poporcjowane transportem chłodniczym prosto do domów i prowadzić interaktywny warsztat, podczas którego ludzie mogą zadawać pytania i, i, i prowadzący na nie na żywo odpowiadają. Więc to znowu zapytaliśmy klientów, czego chcą, oni powiedzieli, że tego chcą. E, określiliśmy gdzieś tam cenę i, i polecieliśmy z kompletnie nowym produktem, który okazał się znowu hitem i on tak naprawdę uratował biznes. E, naturalnie biznes uratowali również, a przede wszystkim pracownicy. E, udało nam się e, nikogo w pandemii nie zwolnić, co, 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 co było mega hitem. Oczywiście e, spadły nam obroty, e, nie jakoś bardzo drastycznie, ale, ale udało nam się przetrwać i, i to, to jest chyba najważniejsze. Później ten sam produkt y, czyli te warsztaty online z dowozami produktów, udało nam się przez kolejnych parę miesięcy sprzeda- zacząć sprzedawać do korporacji. No bo okazuje się, że i tu znowu <laughs> zrobiliśmy analizę pośród klientów korporacyjnych naszych i okazało się, że mają wielki problem z tym, że ludzie, którzy siedzą przed monitorem dwadzieścia cztery na dobę, mają syndrom zdalnego przemęczenia. To jest taka choroba, która właśnie, yy, którą mamy wszyscy od siedzenia za dużo przy, przy monitorze przed Skype'em, że siedzimy sami w domu, widzimy cały czas różne tła i ludzie tam nam migają, nie wychodzimy z piżamy i tak dalej. Więc udało nam się ustalić, że jest potrzeba zaktywizowania tych ludzi poza, poza pracowo. I, i znowu stworzyliśmy specyficzny scenariusz, podczas którego integrujemy zespoły przy pomocy kulinariów, ale tym razem zdalnie. I to znowu nam trochę podbiło biznes, bo, yy, no bo, no bo teraz sprzedajemy, sprzedajemy tę usługę do korporacji i to też bardzo fajnie idzie.
Okej. No, to wszystko, co opisujesz, to są tak naprawdę sukcesy, które, które miałeś, ale również masz na koncie, znaczy masz na koncie bardzo różne projekty, tak? Również te, które skończyły się niepowodzeniem. I tak, jakie wnioski wyciągasz z takich, jakie masz doświadczenie wyciągasz z takich projektów?
Wiesz co, ja, ja jestem bardzo przywiązany do projektów, które robię, więc yy, i wydaje mi się, że nie zaorałem nigdy tak projektu do zera, yy, bo, bo zawsze dużo dłużej walczę niż to wskazywałaby na to, na to logika i, i analiza zysków i strat. Także ciężko mi wybrać taki jeden projekt, może restaurację, jakby, bo miałem cztery restauracje. Pierwszą otworzyłem właśnie ze znajomymi jeszcze przed pandemią. To była restauracja, bo z moją żoną, jak nam urodził się synek, to pojechaliśmy sobie do Azji na taką dłuższą wycieczkę. Tam, tam jeździliśmy po Azji Południowo-Wschodniej przez kilka miesięcy i, i, i przywieźliśmy stamtąd smaki, które nie tylko wdrożyliśmy w Polish Your Cooking, ale też otworzyliśmy na tej kanwie restaurację. No i to, to nie wyszło z wielu różnych względów, ale znowu nauczyliśmy się tam bardzo wiele i wydaje mi się, że to, co jest kluczowe w tych, w tych, w tych porażkach, to to, żeby za każdym razem czegoś się z niej uczyć. Bo to jest trochę tak, że nie wiem, zawsze podaję ten przykład, jak zaczynałem biznes Polish Your Cooking, to na przykład chciałem wszystko robić sam od początku do końca. I to jest jasne, że jakby nie chcesz wydawać pieniędzy na rzeczy, no bo po co masz wydawać na Photoshopa, na, na, na kogoś, kto ci zrobi w Photoshopie coś za pięćset złotych, skoro możesz sam to zrobić za darmo. E, czy tam w tym wypadku ja chciałem zrobić taki, wziąć mój logotyp i chciałem go trochę obrócić i, i tak zamazać, żeby był taką pieczątką, nie? I mówię, przecież to jest y, tutorial, zajmie mi to pięć minut. Robiłem to trzy dni I zaoszczędziłem wtedy pewnie z pięćdziesiąt czy sto złotych, ale <laughs> nauczyłem się, że yy, i to jest ulubiony cytat mojego wspólnika właśnie z Foodtechu Piotrka, yy, że najtaniej jest zapłacić. <laughs> I, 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 I czasem jakby trzeba sobie bardzo dobrze przeliczyć swój czas, czego większość przedsiębiorców nie robi na początku. Nie liczy swojego czasu pracy i, i, i nie, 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 nie ustala, ile on kosztuje. Nawet jeśli wyliczymy swój czas po najniższej krajowej, no to, no to często okazuje się, że mnóstwo rzeczy robimy bez sensu. Właśnie ja ten znaczek robiłem trzy dni, zaoszczędziłem sto złotych, czyli e, czy, czy tam, czy tam, nie wiem, nieważne ile. W każdym razie nie nauczyłem się praktycznie niczego, z, męczyłem się strasznie i, yy, i, i, i to yy, i nie zaoszczędziłem praktycznie w ogóle pieniędzy. Więc yy, najważniejsze to, to uczyć się ze swoich porażek i, i też jakby nie przejmować się nimi, bo, bo każda jest właśnie taką, takim nawozem do, do nauki, nie?
Trochę, trochę zahaczyłeś o moje ostatnie pytanie, o stały element e, naszych spotkań w ramach Klubu Przedsiębiorców. Jakie miałbyś rady dla początkujących e, studentów S G H, którzy zaczynają swoją przygodę z biznesem?
Wydaje mi się, że najważniejsze to jest łączyć swoją pasję z biznesem, patrzeć nie tylko, z jednej strony patrzeć bardzo mocno na liczby i osadzać wszystko w Excelu, przeliczać wszystko, zanim coś zrobimy, ale z drugiej strony liczyć te rzeczy, których normalnie się nie liczy. Przykładowo my teraz bardzo mocno inwestujemy czas i środki w inicjatywy, które są z, z, z zakresu sustainability, czyli zrównoważonego rozwoju. Czyli patrzymy na przedsiębiorstwa, które nie tylko mm, pomagają, nie, nie, nie tylko same swoją działalnością mają niski ślad węglowy, ale pomagają też ten ślad redukować. Coś, czego się nie wlicza w analizę ekonomiczną, um, ale na koniec dnia wszyscy płacimy tego, y, wszyscy płacimy za skutki y, tego, że przykładowo, <laughs> nie wiem tak mówić, ale przykładowo duzi producenci napojów y, zaśmiecają y, butelkami cały świat. Na koniec dnia to ja i ty zapłacimy za to, żeby tą butelkę z oceanu odłowić. No więc znowu, jakby zachęcam do tego, żeby in-, inwestować czas i środki, czy to są własne przedsiębiorstwa, czy cudze, w rzeczy, które sprawiają, że nasze środowisko, nasza planeta, nasz kraj są, są zdrowsze i fajniejsze, no bo e, wtedy wszyscy zyskujemy podwójnie.
Okej. Dzięki Ci wielkie za rozmowę. Z nami był Michał Piosik, C E O Polish Your Cooking, szef w Polish Your Cooking. Ja nazywam się Mirosław Łukasiewicz, realizowali program Paweł Gołębiowski i Kamil Flik. Dziękuję.
Dzięki serdeczne.